Nim zaczniesz oglądać, zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału i kliknięcia dzwoneczka, aby zawsze być na bieżąco. Hejka, z tej strony Lilah Dawnpie i witam Was w kolejnym Let's Playu na tym kanale. Ten film powstaje dosyć spontanicznie pod wpływem moich dość silnych emocji, niestety negatywnych, do czego zaraz przejdę. Jeśli chodzi o pytania, które zapewne się pojawią, to już je może wyprzedzę. Odcinek tajemnic pojawi się w tym tygodniu, najpóźniej w sobotę wieczorem. Jak widzicie po tytule, chciałabym poruszyć temat polskiej społeczności Star Stable. Zaznaczę, że ja nie jestem osobą kłótliwą, nie wchodzę w dramy z ludźmi. Jedyny kontakt z ludźmi w tej grze to są moi widzowie i osoby, z którymi jestem w klubie. Nie wchodzę w dramy, nie oglądam YouTube'a związanego z SSO polskiego, z zagranicznego tylko jeden kanał, ewentualnie jakieś tam losowe filmiki, które mnie w jakiś sposób zaciekawią. I generalnie raczej nie siedzę w tej społeczności. Aczkolwiek jest kilka rzeczy, które mnie irytuje. Poza grą SSO widuję oczywiście na YouTubie, bo tworzę kanał, więc no, na moim kanale. I tak jak mówiłam, oglądam ewentualnie zagranicznego. Oraz właśnie jedyny styk z graczami poza tą grą to jest grupa na Facebooku. I powiem tyle. Po rzeczach, które czasem tam widzę, ja nie mogę po prostu z mentalnością niektórych ludzi w tej grze. Zwłaszcza, że niektórzy to osoby starsze, bo o ile osoby młodsze jeszcze jestem w stanie zrozumieć w niektórych kwestiach, tak nie rozumiem podejścia niektórych starszych osób. O co mi chodzi? Mianowicie ja zawsze byłam nastawiona pozytywnie do tego, co dodają twórcy. Wiadomo, były rzeczy, które mi się nie podobały, były rzeczy, którymi byłam zawiedziona i były rzeczy, które ja bym wolała, żeby były inaczej. Ale no nie wiem, taką rzeczą jest na przykład to, że dodają strasznie dużo koni moim zdaniem. Ale no, nie zmienię tego i trochę nie rozumiem podejścia bez sensu, dodają ciągle nowe konie, zajęliby się fabułą, bo mam wrażenie, że nie wszyscy zdają sobie sprawę, jak gry są tworzone, ich nie tworzy, nie wiem, 15 osób i te 15 osób siedzi nad jedną rzeczą, Grę tworzy pełno osób i każda zajmuje się jakimiś innymi rzeczami. I z tego co wiem, zadaniami a dodawaniem koni <laughs> zajmują się totalnie inne osoby i inne działy, więc są to dwie niezależne od siebie rzeczy. No i co? Dodają nowe konie, no dodają ich strasznie dużo. Straciły przez to moim zdaniem swój czar, ale czy to powoduje, że jakoś gorzej mi się gra w tą grę? Nie. Gra mi się w nią dokładnie tak samo. Ale co mi się nie podoba, jeśli chodzi o polską społeczność, jak dodali biegacza runicznego, to na początku ludzie się ucieszyli, bo okej, darmowy koń, a później wyszły te spoilery z tego kanału, co dodaje, jakby pokazuje, jak wyglądają konie, zanim one są dostępne w grze. I się okazało, że ten koń nie dość, że wygląda bardzo podobnie do koni północno-szwedzkich, to po prostu ma praktycznie identyczne animacje, jeśli nie takie same. I ludzie się oburzyli, że SSO oszukuje, że darmowy koń, a dali Szweda po prostu o innej maści i o jakichś tam tych runach i w ogóle. A ja mam takie, okej, czy wy naprawdę myśleliście, że za darmo dostaniemy jakiegoś totalnie nowego konia, którego nie ma w grze? To po pierwsze, po drugie to jest Starbreed. Starbreedy nie są inną rasą, więc to już było coś, co po prostu strasznie mnie zirytowało i zamiast się cieszyć, że mamy darmowego konia, to ludzie po prostu zaczęli narzekać. W ostatniej aktualizacji w zeszłym tygodniu doszło ten event z szukaniem złota i w ogóle. Dzisiaj na Facebooku widziałam post, a może to było wczoraj, no nieważne. Widziałam post, gdzie dziewczyna pokazała, jaka jest nagroda, jest to jakiś sprzęt dla konia, wybaczcie, nie znam się, który w większości graczy się nie spodobał z wyglądu, więc stwierdzili, że dużo osób stwierdziło, że bez sensu, że tego nie robią, że czują się oszukani przez SSO, bo to jest gówniana nagroda i tak dalej, i tak dalej. I jakby ja naprawdę nie rozumiem, zamiast doceniać to, co mamy w tej grze, to my tylko narzekamy i chyba jeszcze nigdy się nie spotkałam z żadną pochwałą dla twórców. To jest tak, że gracze proszą o jakiś nowy sprzęt i chcą czegoś nowego, a kiedy zostaje to dodane do gry, to tylko narzekają i mówią, że chcieliby, żeby to jednak było inaczej i bez sensu. Kolejną rzeczą, którą widziałam mnóstwo razy, na którą ludzie narzekali, to są magiczne konie w grze. Moja relacja z magicznymi końmi jest taka, że zawsze się muszę powstrzymywać przed ich kupnem, bo zawsze mi się jakieś podoba, a potem jednak na nie nie jeżdżę.
No i wiadomo, że niektórym ludziom może się nie podobać ta koncepcja. Wypominają słowa twórców sprzed kilku lat, gdzie mówili, że gra jest realistyczna i jest tylko z drobnymi wstawkami magicznymi, fantastycznymi. Tylko że to było dawno i myślę, że powinniśmy znormalizować to, że opinie, pomysły się zmieniają. Poza tym na pewno zmieniają się też ludzie, którzy odpowiadają za tą grę, więc mają nowe pomysły i tak dalej, i tak dalej. I poza tym moim zdaniem te konie pasują do rozgrywki, jest ona magiczna, te konie mają swoją historię teraz, skąd się wzięły i w ogóle, więc myślę, że są naprawdę mega dopracowane pod tym względem, tak żeby nie wyglądało to dziwnie. No ale okej, jeśli ktoś nie chce magicznych koni, to przecież nie musi ich kupować i to jest to, nie musi ich kupować, a ludzie strasznie narzekają na to, że one w ogóle są dodane do gry i jak to jest możliwe, dlaczego są dodane, bez sensu, bez sensu. No a co komu to przeszkadza, że są dodane? Jakby, no nie muszą ich kupować. To, do czego dążę i cały czas mówię, to to, że naprawdę nie podoba mi się to, że gracze cały czas tylko narzekają i nie mogą się cieszyć tym, co jest w grze. Przypomniała mi się teraz jeszcze jedna rzecz, którą chciałam powiedzieć. Pamiętam, kiedy jedyną kolekcją do zebrania były gwiazdki i kiedyś, bardzo dawno temu, krążyły plotki, że kiedy zbierze się wszystkie gwiazdki, to dostanie się Star Coins. Oczywiście była to nieprawda i kolekcje w grach są bardzo często w Simsach, w Life is Strange i ogólnie w wielu różnych grach są kolekcje, które nie zmieniają gry, nie dodają bonusów, nie służą niczemu konkretnemu, są po prostu kolekcjami, które mają być czymś dodatkowym w grze, czymś, co daje dodatkową zabawę. I znowu, jeśli ktoś nie chce zbierać kolekcji, no to przecież totalnie nie musi. I ja na przykład nie rozumiem podejścia ludzi, którzy <laughs> mówią, że bez sensu, po co to dodają, skoro to w ogóle nic z tego nie ma. Dla zabawy. Niektórzy to lubią. Także tak. I naprawdę jeszcze długo mogłabym tak wymieniać, jednak to nie ma sensu, bo nie chodzi o to, żeby wytykać ludziom błędy cały czas i nie dać im żadnego pouczenia. Nie wiem, czy to zmieni czyjekolwiek myślenie, jeśli ktoś myśli w ten sposób i narzeka na wszystko, co jest w grze, bądź co zostaje do niej dodane, ale myślę, że powinniśmy docenić działania twórców, tym bardziej, że starają się nas wysłuchiwać na tyle, ile mogą. I gra jest co tydzień aktualizowana. To musi być naprawdę mega dużo pracy. Gra oferuje mnóstwo możliwości, tylko większość niestety po prostu ich nie docenia i woli wiecznie narzekać. Więc Mam nadzieję, że wśród moich widzów nie ma takich osób, ale jeśli jednak czujesz, że jesteś tą osobą, która narzeka na wszystko, to zastanów się, czy naprawdę warto, czy nie lepiej cieszyć się tym, co po prostu mamy w grze i po prostu szukać rzeczy, które nam się podobają, zamiast tylko narzekać i myśleć pesymistycznie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. No i widzimy się w następnym. Pa!